Witajcie, z tej strony The Simmer Bunny. Na początku filmu chciałabym Wam powiedzieć o promocji, która trwa na Originie. Jest ona do siedemdziesięciu pięciu procent taniej na jakieś produkty. Możecie kupić całą podstawkę gry właśnie o około minus trzydzieści pięć złotych, więc wydaje mi się, że jest to dość opłacalne. Oczywiście w tej promocji znajdziecie także wszelkie rozszerzenia do The Sims cztery, więc zachęcam, słuchajcie, abyście się zapoznali tam, dlatego że można kupić je przy bardzo okazyjnych cenach. A my, słuchajcie, przechodzimy do świątecznego Ugly to Beauty, więc do zobaczenia za chwilę w kasie. Więc jak widzicie, mamy tutaj naszą bohaterkę i dzisiaj, jak wiecie po tytule, będzie Ugly to Beauty i będzie to takie właśnie świąteczne. Postaram się to zrobić w modach alfa, ale słuchajcie, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. W każdym razie, jak widzicie, mamy tutaj taką simkę, ona jest faktycznie paskudna i postaram się coś tutaj ogarnąć. E, mam nadzieję, że mi się uda, aczkolwiek zobaczymy, dlatego że jestem trochę przerażona jej wyglądem. No ale słuchajcie, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodoba i razem będziemy się fajnie bawić. Więc na początku muszę ogarnąć jej sylwetkę. E, będzie ona gdzieś taka. Mm, mam nadzieję, że tutaj mogę wszystko zmieniać. E, będzie to takie moje Ugly to Beauty. <laughs> W każdym razie tutaj musimy ogarnąć jej na początku sylwetkę. Mm, tutaj te ramiona są strasznie dziwne. Jak zauważyliście, tak, o, tak strasznie dziwnie odstają. Dobra, tutaj musimy jeszcze sobie zmniejszyć i proponuję, słuchajcie, jeszcze dać jej jakieś tatuaże. Nie wiem jak wy, ale ja strasznie lubię dawać simom tatuaże, bo uważam, że wygląda to naprawdę ładnie, yy, przy niektórych simach i też nadaje im takim, w ogóle takiego fajnego charakteru. E, więc może tutaj będziemy mieli taki tatuaż, chociaż nie wiem w sumie jaki. Możemy w sumie tą nutkę. Mm, Boże, to jest wąż, nie nutka. Przepraszam was. E, nie zauważyłam. Chyba że tutaj sobie weźmiemy taki tatuaż lub taki. Tak, ten jest ładny i tutaj weźmiemy sobie właśnie tego węża wraz z jakimiś tutaj napisami. E, jeśli macie pytanie odnośnie linków, to piszcie mi w komentarzach, postaram wam je oczywiście załączyć w komentarzu moim. E, więc słuchajcie, zajmujemy się teraz twarzą. Mm, zdejmiemy jej włosy. Jak widzę, makijażu nie ma, więc o tyle dobrze. Mm, jej głowa jest strasznie dziwna. I na początku jeszcze chciałabym jej tutaj dać taką jedną z takich alfa skórek. E, dziwnie to brzmi, ale tak, słuchajcie, tutaj musimy ogarnąć na początku w ogóle jej całokształt. E, brwi damy jej inne na razie, możemy jej dać w sumie takie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Yy, no. I aha, dobra, nie mamy tak robić. No spoko, to coś tutaj ogarniemy sobie. Yy, jak widzicie, nawet tutaj jest taka dziwnie załamana tekstura. I strasznie niefajnie to wygląda. Tutaj ten nos yy, jest taki strasznie <laughs> rozciągnięty i wyciągnięty. Yy, więc wygląda to na razie tak. Niezbyt, słuchajcie, ciekawie. No ale postaram się właśnie coś tutaj ogarnąć. Yy, no. Te usta są strasznie dziwne, jak zauważyliście. Dobra, i teraz postaram się je troszkę zmniejszyć. Nawet tak w sumie. Nie wygląda to jakoś mega źle. Tutaj odnośnie nosa to w sumie żadnych zarzutów nie mam. Jedyne co to właśnie te brwi. Yy, wydaje mi się, że ta simka już przypomina człowieka. Yy, nie wygląda to jakoś cudownie, no ale słuchajcie, ja bym się cudów po Ugly to Beauty nie spodziewała. Więc wygląda to tak na razie. Śmiesznie strasznie. W ogóle ta simka jest strasznie dziwna. Yy, no, ona strasznie w ogóle ma tak dziwne kości policzkowe. No spoko. Mm, proponuję jeszcze jej zdjąć te maxisowskie brwi. Mam nadzieję, że... Boże, rzęsy. I mam nadzieję, że tutaj znajdę to do usuwania. Yy, freckles. Kurczę, gdzie to jest? Chyba tego... A, dobra, tu mamy. Mm, to już wydaje mi się, że lepiej będzie wyglądało po prostu. No dobra. I tutaj w ogóle mam tak dziwnie załamaną teksturę, jak widzicie. Śmiesznie to strasznie wygląda. Yy, no. A gdy damy takie rzęsy, na przykład od Kiko, czy Kaiko, nie mam pojęcia jak <laughs> wymawia się jej pseudonim, to postaram się dać tutaj jakieś rzęsy. No i słuchajcie, źle to na razie nie wygląda. Też cudy, w ogóle cudów się bym nie spodziewała, aczkolwiek nie wygląda to na razie tak źle, jak myślałam. Yy, ta twarz jest troszkę dziwna, taka, mm, wam powiem, że strasznie inna od tych, które tworzę, no ale postaram się, słuchajcie, coś ogarnąć tutaj. Oczywiście trzeba na razie jej zdjąć te rzęsy, to oczy trochę trzeba pomniejszyć. Ten nos w ogóle jest strasznie dziwny i wygląda jak ziemniak. Ale postaram się właśnie tutaj coś zrobić. Jeśli podobają Wam się takie właśnie gadane odcinki, to dajcie mi znać w komentarzu, bo jestem ciekawa w ogóle Waszych opinii. I czy w ogóle chcielibyście zobaczyć live'a w moim wykonaniu, bo tego też jestem bardzo ciekawa. Czy chcielibyście właśnie live'y na moim kanale?
No i słuchajcie, na razie tak to wygląda. Simka nie jest za piękna, postaram się jeszcze tutaj coś ogarnąć, może skin nam coś pomoże, bo nie wiem jak wy, ja często właśnie na takich simów używam skina i wtedy wiem, co dokładnie poprawić, więc może tak będzie w tym przypadku. W sumie ten skin jest naprawdę ładny, to możemy sobie go wykorzystać. Chyba że ten skin, bo on też jest ładny w sumie. W ogóle ja uważam, że mam bardzo ładne skiny do właśnie <laughs> simów w stylu alfa. Oczywiście. No, wam powiem, że ten skin jest naprawdę spoko i możemy coś tutaj ogarnąć fajnego. Ten nos tylko trochę mi przeszkadza. No ale zaraz sobie postaram coś tutaj zrobić, żeby nie wyglądało to aż tak źle. No i tak to będzie wyglądało na razie. Ten nos jest strasznie dziwny, jak widzicie. Nie wiem, tak strasznie wyciągnięty. Nie wygląda to jakoś mega źle, więc o. I sobie tutaj właśnie pomniejszymy tą szczękę, by ona nie była taka wystająca. Jak widzicie, ja skupiam się przy tworzeniu właśnie simów alfa, aby profil był taki dość odpowiedni, ze względu na to, że jeśli profil mamy ładny, to nasz sim będzie taki bardziej naturalny, tak mi się wydaje. Nie wiem, słuchajcie, jak wam to wytłumaczyć, aczkolwiek właśnie moim zdaniem wtedy simowie mają taką realność, taką, są bardziej po prostu realistyczni, jak dla mnie. No dobra, słuchajcie, na razie simkę mamy jako tako ogarniętą. Teraz musimy poszukać jakichś fajnych brwi. Jeśli, słuchajcie, coś będzie tutaj słychać, to bardzo was przepraszam, ale chyba nie wyłączyłam telefonu, więc możecie tutaj słyszeć, jak na przykład mi dzwoni telefon. No, możemy w sumie dać takie brwi na razie i zobaczymy. Oczywiście jeszcze rzęsy musimy tutaj sobie dać. I damy takie rzęsy, bo one mi się najbardziej chyba podobają ze wszystkich. Yy, tylko jeszcze musimy sobie tutaj ogarnąć tę teksturkę, żeby ona była taka naprawdę spoko. Nie wiem dlaczego, ale tutaj mam tak załamane, w ogóle załamane dziwnie kąciki. No ale wydaje mi się, że wygląda to naprawdę spoko jak na razie. Jeszcze musimy sobie oczywiście załatwić jakieś oczy, które będą pasowały do naszej simki. I dzisiaj mam ochotę zrobić simkę blondynkę z właśnie takimi niebieskimi oczami, więc muszę tutaj wybrać jakiś ładny kolor niebieskiego. No i wygląda to na razie nawet ok. Tutaj te brwi mamy takie brązowe, więc wydaje mi się, że będzie to wyglądało naprawdę spoko.
Tutaj jeszcze modyfikuję trochę twarz, ale nie są to jakieś bardzo duże zmiany. Tutaj jak widzicie, ta broda trochę mi nie pasuje, bo ta broda jest strasznie dziwna. Nie wiem, taka po prostu moim zdaniem niepasująca do jej twarzy. No ale dobra, zaraz sobie ogarniemy jakieś fajne włosy. W sumie to może byśmy polecieli w coś takiego. Co wy sądzicie, żeby właśnie zrobić taką czarnoskórą simkę? Jednak zrezygnujemy właśnie z tych niebieskich oczu i weźmiemy sobie na właśnie takie czarne wprost lub takie brązowe. No takie. Mam nadzieję, że teraz simka wam się będzie podobała. Wydaje mi się, że po prostu te włosy strasznie do niej pasują i tak wybrałam, że będzie to wyglądało naprawdę spoko. Tutaj możemy dodać jakieś, mm, nie wiem, piegi. I wygląda to na razie, wydaje mi się, że okej. Okay. Tutaj nic nie będziemy dodawali. Możemy jedynie jeszcze worki pod oczami. No i jeszcze tutaj, nie wiem, w sumie tutaj nic nie będziemy dodawali już, jeśli chodzi o to. No na razie, słuchajcie, z Simki jestem mega zadowolona. Na razie mi się bardzo podoba. Jeszcze trochę bym jej przyciemniła skórę, żeby miała właśnie taki ciemniejszy odcień. Ona chyba nie będzie w klimacie świąt. Teraz tak widzę, że raczej nie będzie pasowała do świąt i do tego klimatu. No trudno, ale Simka mi się na razie podoba bardzo. Jestem z niej mega dumna jak na razie. Mm, tak. Zostawimy sobie te włosy, chyba że jeszcze poszukamy jakieś właśnie takie coś w takim właśnie stylu. To możemy sobie ogarnąć w sumie jakieś włosy fajne. Chociaż te mi się strasznie podobały. No dobra, słuchajcie, trudno. Będziemy sobie robili świąteczną simkę z takimi włosami. Więc wybierzemy sobie kolczyki i tutaj możemy wziąć sobie takie. Wydaje mi się, że one będą wyglądały naprawdę ładnie. No, mają taki po prostu klimat świąt. Chyba że weźmiemy takie złote albo srebrne kółka. Bo też, nie wiem, jakoś mi się kojarzą ze świętami lub takie. Hmm. Chociaż te w sumie też ładnie wyglądają, to możemy wziąć takie lub takie. Hmm. Chociaż te pałki <laughs> takie świąteczne mi się najbardziej podobały. Więc tak na razie naszą simkę zostawimy. Kolejnym krokiem musimy wybrać sobie tutaj makijaż oczu. No i zostawimy jej chyba taki makijaż. Ogólnie strasznie mi się taki podoba. Chyba że wybierzemy sobie coś bardziej świątecznego, to już bym właśnie bardziej szła w takie złota. Nie wiem, w sumie jeszcze tutaj popatrzę, jakie makijaże mi zostały.
Yy, I wydaje mi się, że coś właśnie z tych makijaży ciekawego możemy sobie zrobić. I w sumie to mi się strasznie podoba. Nie wiem jak wam, ale mi w ogóle się strasznie na Instagramie też podobają takie makijaże. To możemy w sumie ten żółty zostawić, chyba że mamy czerwony. Yy, ale ten czerwony dziwnie wygląda. Nie, to ja bym zostawiła żółty jednak. Yy, no, tutaj mamy eyeliner, policzki. Możemy sobie tutaj walnąć jakiś rozświetlacz, który będzie naprawdę ładnie wyglądał. Mm, taki ciemniejszy, nie wiem w sumie, żeby on bardziej wpadał właśnie w taki cytrynowy lub żółty, bo on właśnie będzie bardzo pasował. Chyba że wybierzemy sobie właśnie tutaj bronzing powder, czyli właśnie taki puder brązujący. Chyba właśnie sobie wybierzemy i możemy sobie jakieś ciekawe usta wybrać. Ogólnie tutaj ostatnio ściągnęłam właśnie e, takie pomadki. E, one są naprawdę ładne, ale wydaje mi się, że w ciemniejszym odcieniu ta simka ładniej będzie wyglądała, więc może sobie tutaj popróbujemy jakieś ciekawe odcienie, których tak na co dzień simom nie daję. Więc może tak w sumie ta simka naprawdę ładnie wygląda, chyba że właśnie takie burgundy, chociaż w sumie nie wiem. Na razie ta pomadka mi się strasznie podoba, chyba że właśnie weźmiemy sobie taką nude, ale ona, nie wiem, jakoś nie pasuje mi do jej twarzy, więc wybierzemy sobie chyba tą pomadkę. Z oczami raczej nie będziemy nic sobie robili, więc przejdziemy teraz do strojów. I na początku na górną część ubioru zaznaczymy sobie jeszcze zawartość zmodyfikowaną oczywiście i klikamy sobie tak. No i szukam jakichś świątecznych wzorów, żeby po prostu to utrzymać w takim klimacie świątecznym. O, strasznie mi się podoba ta sukienka. Ma bardzo ładny kolor. I jak widzicie, ona jest taka. E, wygląda to naprawdę ciekawie, więc chyba to zostawię. E, I jeszcze w sumie możemy dać jakiś choker mm, lub po prostu jakiś naszyjnik, który naprawdę może dużo dać temu. <laughs> To sobie zdejmiemy te kolczyki, bo tutaj był biały i weźmiemy właśnie sobie taką, taki choker o kolorze złotym. Więc tak to będzie, słuchajcie, wyglądało. I możemy w sumie dać naszej simce jakieś świąteczne getry, bo ostatnio taki ściągnęłam. To sobie klikniemy na zawartość zmodyfikowaną oczywiście i poszukamy sobie jakichś fajnych getrów, może właśnie związanych ze świętami.
Mm, no dobra, to tak to słuchajcie będzie wyglądało. I tutaj mamy właśnie takie świąteczne getry. Nie wiem, czy one ładnie wyglądają, ale mi się strasznie podobają. I właśnie takie zostawię sobie. Jak widzicie, mam tutaj choinki, renifery, jakieś wstążki świąteczne. Teraz klikamy sobie na obuwie, klikamy oczywiście zawartość zmodyfikowaną. I musimy wybrać sobie jakieś fajne buty. Wydaje mi się, że czarne buty do tego będą pasowały. Ale nie wiem, ocencie sami, jak wam się ta simka podoba. Chyba że sobie ubierzemy takie. Te buty w sumie też mi się podobają, też ładne są, też takie nawiązujące klimatem świątecznym. Chyba że takie, chociaż w sumie nie wiem, słuchajcie. Raczej czarne. Tak. Te mi się bardzo podobają, to tak sobie założę, chyba że te. Tak, te mi się najbardziej chyba podobają ze wszystkich. To je sobie, słuchajcie, założymy i tak nasza simka będzie wyglądała. Więc z bliska ona, słuchajcie, wygląda tak. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Cześć!